Siemanko, z tej strony Bella i witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj witam się z Wami z Łodzi, nie ze Szczecina, słuchajcie. Dzisiaj jesteśmy w Łodzi i będziemy tutaj przez kilka dni, czyli od czwartku do może soboty, chyba że z piątku na sobotę wrócimy w nocy, tak jak to my często lubimy. Więc uwaga, uwaga, już na wstępie powiem, że kiedy Wy oglądacie ten film, to my już jesteśmy dawno w Szczecinie. E, słuchajcie, my tutaj przyjechaliśmy dlatego, że ja jutro mam tutaj taki kurs, szkolenie, ale o tym może później, nie wszystko od razu. Jeśli dzisiejszy film Wam się spodoba, to zostawiajcie łapy do góry, subujcie kanał i zaznaczcie dzwoneczek, aby być na bieżąco. No i my jesteśmy sobie w hotelu Hilton, nie wiem czy powiedziałam. Jest to taki mały tak naprawdę pokój, bo jest to taka sypialnia z salonem, można powiedzieć. I tutaj widzicie właśnie łóżko, to jest taki king size. Tutaj mamy dwa foteliki i stolik. No i słuchajcie, za mną jest właśnie telewizor i tutaj jeszcze takie biureczko. No jak widzicie, te światło jest takie żółte, więc soreczka, ale to nie jest zależne ode mnie. No cóż, jeśli chodzi o widok, no to nie jest on najpiękniejszy, bo słuchajcie, tutaj są po prostu bloki, bloki. Są jeszcze pokoje z możliwością takiego widoku na park, ale ja tego nie wzięłam, bo nie wzięłam, albo po prostu już było e, wszystko zarezerwowane, bo tak naprawdę wielkiego wyboru w tej Łodzi nie było, a mi też bardzo zależało, słuchajcie, na tym, aby w hotelu był basen, bo po prostu ja jutro stąd idę na kilka godzin, od godziny dziesiątej do szesnastej mam też szkolenie, a Wito zostaje sam, więc słuchajcie, wzięłam hotel, żeby miał też y, co robić. Fipcia oczywiście jest z nami, no i właśnie wracając do widoku, to jest on taki, ale słuchajcie, fajne jest to tutaj, że y, okna są od podłogi, więc Fipcia jak sobie tutaj siądzie, to będzie sobie obserwowała wszystko, więc już Wam pokażę tak na szybko ten pokój, zrobimy taki room tour, więc łóżko już widzieliście, a to jest właśnie wejście do tego pokoju. Kuwetka, miseczki, jest już wszystko na miejscu. No i słuchajcie, łazieneczkę jeszcze Wam pokażę. Jest bardzo ładna. Chwilunia. Zapalam światło. Idziesz? Ty też pokażesz. Fibi, powiem Wam, bardzo lubi łazienki hotelowe. <laughs> Chodzić właśnie i lubi w prysznicach leżeć. Więc tak wygląda właśnie ta łazieneczka, jest bardzo ładna. Teraz wyciszyłam telewizor, żeby na nagraniu tego nie było słychać, ale kiedy siedzicie sobie tutaj właśnie w łazience, to słuchajcie, tutaj są głośniki i normalnie wszystko słychać, co się dzieje w telewizji. Wielkie lustro, elegancko. No i w sumie to tyle. To tyle z tego room touru, bo słuchajcie, tutaj naprawdę nie ma zbyt wiele rzeczy do pokazywania, ale mm, no, pokoik jest na, naprawdę spoko, czyściutki, zadbany, nic nie jest zniszczone i mega, mega pachnie.
Więc się tak zastanawiam, czy oni coś dodają do klimy, czy gdzieś indziej jest taki zapach. Naprawdę jest e, fajnie. No słuchajcie, za chwileczkę pójdziemy właśnie, może obrócę kamerę, za chwileczkę pójdziemy coś zjeść. E, nie będziemy szli na miasto, bo troszeczkę jesteśmy zmęczeni e, i tutaj troszeczkę chyba gdzieś trzeba iść, przejść się po prostu, więc zjemy sobie w restauracji w hotelu. E, Jeszcze trochę, przez kilka godzinek będzie on, ona otwarta, ta restauracja. E, A Pipcia zostanie oczywiście sama w pokoju. Jak ona się cieszyła, słuchajcie, jak ona tutaj e, miała już otwarty e, transporter, biegała w tom i z powrotem, ogon taki wielki, napuszony, e, stojący, słuchajcie, wszystko sprawdzała, wszystkie kąty i biegała jak szalona po prostu. Teraz e, słyszę, że coś tam skacze w łazience. Więc my zaraz pójdziemy sobie na jedzonko, a teraz Wito poszedł właśnie gdzieś do jakiejś żabki, czy po prostu sklepiku e, kupić nam co nieco tak na później, no bo wiecie, restauracje zawsze są do jakiejś tam godziny otwarte, a jak zgłodniejemy czy coś, to co potem? Ja nie mogę iść spać głodna, bo jak się idzie spać na głodniaka, to słuchajcie, się dzikie świnie yy, śnią. Nie wiem, czy to kiedyś słyszeliście takie żarty. Więc aby się dzikie świnie nie śniły, to słuchajcie, Wito poszedł do sklepu. I w sumie to tyle, słuchajcie, tak yy, <laughs> na przywitanie. Zobaczcie, Pipcia chce się głaskać. Bardzo grzeczna była w samochodzie. Jechaliśmy, słuchajcie, z cztery godziny. E, całkiem spoko było na drodze i Fibi bardzo grzeczna w ogóle, tak nie miauczała, nie krzątała się. Chociaż ona zawsze tak na początku szuka swojego miejsca, ale później wylegiwała mi się po prostu na kolanach, e, a czasem była w transporterze, że słuchajcie, mm, jazda w aucie z Fibi to jest taki jedyny moment, kiedy ja mogę skorzystać z tego, że Fibi siedzi mi na kolanach, bo ogólnie w domu to ona absolutnie e, nie usiedzi na kolanach ani sekundy. Na ręce też nie lubię za bardzo być brana, nie na długo bynajmniej. Ale w sumie już Wam mogę powiedzieć, szkolenie jest z makijażu. Na wieczór też mamy plany, zarezerwowałam stolik nam na wieczór do restauracji komediowej, więc postaram się dodać jakieś zdjęcie z tego miejsca, więc będę chciała, żeby Wito mi zrobił właśnie zdjęcie z restauracji komediowej. Restauracja komediowa to jest ym, restauracja stand-upera Rafała Paczesia, my bardzo go lubimy. No, także słuchajcie, jeśli ktoś jest w temacie, może nie, może nie młodsza widownia, ale na przykład wasi rodzice, czy po prostu um, rodzina, no to słuchajcie, jesteśmy właśnie tutaj w Łodzi i pomyślałam sobie, że jak już tu jesteśmy, to na pewno pójdziemy do restauracji komediowej i od razu zarezerwowałam stolik, jak już wiedziałam, na którą mniej więcej godzinę będziemy mogli tam pójść. Takie są plany. Później, słuchajcie, muszę jeszcze przestudiować te wszystkie karteluszki, bo ja nigdy nie pamiętam, do której co jest otwarte, a tutaj mamy Sauny, basen i tak dalej, więc bardzo bym chciała też iść dzisiaj na basen. Wito będzie mógł więcej skorzystać z basenu, no bo przecież będzie to siedział tutaj przez parę godzin sam, a ja będę na szkoleniu, ale też bym chciała sobie właśnie troszeczkę skorzystać z tego basenu. I fajnie, że ten basen mamy właśnie na tym piętrze, gdzie mamy pokój. A ja się tak rozgadałam, dużo gadam i szybko, że słuchajcie, już mi zaschło w gardle, więc myślę, że chyba nie będę już więcej do Was w tym momencie mówić, bo powiedziałam już chyba wszystko, co tu więcej mówić. Eee, I w sumie tyle. Wiem, że też takich mega długich gadanych filmów nie lubicie, więc może w następnym miejscu zobaczymy się gdzieś indziej. Siemanko, witam się z Wami kolejnego dnia i jestem na basenie, tak jak widzicie, a dokładnie w jacuzzi. Nie odpaliłam specjalnie go mocno, żeby po prostu chwilkę do Was pogadać. No i słuchajcie, cóż, najpierw podsumujemy sobie wczorajszy dzień, więc wczorajszy dzień wyglądał tak, że poszliśmy do restauracji zjeść sobie kolację i w sumie później spędziliśmy czas w pokoju, byliśmy tą podróżą bardzo zmęczeni. I tak to w sumie wyglądało. Phoebe nie dała nam spać, słuchajcie, naprawdę, od godziny piątej rano ona ciągle się budziła, to znaczy ona mnie budziła, ja co dziesięć minut tak średnio wstawałam e, i sprawdzałam, co ona robi, bo ogólnie gryzła jakieś rzeczy, jadła jakieś rzeczy, przeszkadzała, naprawdę się nie wyspałam, a ja rano musiałam wstać. I wyobraźcie sobie, że było coś takiego, że jest za siedem e, minut mój budzik będzie dzwonił, a ona się dopiero kładzie spać. Ja sobie myślę, o nie, nie, nie będziesz spała. No i słuchajcie, wstałam i dzisiaj byłam właśnie na kursu, na kursie makijażu, dlatego mam taki make-up, słuchajcie. To nie jest dlatego, że ja się tak pomalowałam na e, basen, tylko po prostu wróciłam z e, kursu makijażu. No i nie zmazywałam tego makijażu, bo mi szkoda bardzo jest go zmazać, więc zobaczcie, teraz siedzę przed małym okienkiem, zrobię wam zbliżenie i spójrzcie, jak ten make-up wygląda. Tak, ja się nie maluję, ani na co dzień, ani na wyjście, ale uwaga, zacznę, bo bardzo mi się to podoba.
Jest naprawdę super i bardzo mi się taki make-up podoba. Teraz słuchajcie, zmieniłam miejsce, bo panowie przyszli na basen, więc nie będę ich nagrywać. I mam nadzieję, że przez ten cały szum będzie mnie dobrze słychać, więc na razie będzie takie zbliżenie na makijaż, słuchajcie, bo o makijażu właśnie mowa. E, tak on wygląda. Oczy to oczy, słuchajcie, ale mi bardzo zależało na tym e, szkoleniu nauczyć się robić make-up twarzy. Tak, żeby nie była to maska, a naprawdę bardzo ładny make-up i żeby on się utrzymywał. I po prostu teraz muszę to ćwiczyć. No i jak się nauczę, to już będzie super, ale takie podstawy jakby znam, wiedzę teoretyczną. No i też um, ja robiłam pół twarzy, ogólnie, bo nie powiedziałam. Szkolenie było z Karoliną Zientek. Ja, słuchajcie, Karolinę oglądam na YouTubie i obserwuję na Instagramie. I wiecie, teraz to ja rozumiem, co wy na przykład czujecie, jak na przykład oglądacie jakiegoś youtubera, a później macie możliwość z nim spotkania się. I tak to właśnie było w tym przypadku. Oglądam Karolinę i dziś właśnie mogłam się z nią spotkać właśnie na tym kursie. Później zrobiliśmy sobie wspólne zdjęcie. Ona w ogóle mi robiła zdjęcie, słuchajcie, moim telefonem, więc sobie za jakiś czas postaram się wrzucić właśnie na Insta takie zdjęcie z tej szkoły. W wielu miejscach byłam właśnie na make-upie, też na, byłam, byłam na różnych szkoleniach i prawda jest taka, że zawsze wracałam przerysowana. Twarz była mega, mega mocna. Ja wiem, że czasem trzeba zrobić ten makijaż mocniejszy, jeśli chodzi o makijaż do zdjęć i tak dalej, ale no nie, to naprawdę było za grubo. I jeśli nie twarz, to na przykład zawsze mam przerysowane usta. To jest tragedia. Ja wiem, że ktoś na przykład ma małe usta, krzywe usta, no to trzeba tam naprawić i tak dalej. I ja nie mówię, że ja mam idealne usta, ale słuchajcie, nie lubię takich przerysowanych, jak właśnie często niektórzy malują swoim klientom, czy też sobie, ale ten make-up mi się bardzo podobał. Usta oczywiście ja teraz już, słuchajcie, zjadłam, bo jadłam. Byliśmy na takim, w sumie nie obiedzie, tylko jeszcze później, takim może podwieczorku, więc zjadłam te e, usta, ale słuchajcie, teraz ja właśnie jestem sobie na e, basenie, dokładnie w jacuzzi, zaraz je odpalę e, i po prostu e, później idziemy na kolację do restauracji Paczesia, o której Wam mówiłam wczoraj. Szkolenie jest super, e, mega w ogóle atmosfera. Pani, która ogarnia cały ten temat, czyli wiecie, jest z Wami w kontakcie mailowym, telefonicznym i, i ogarnia to wszystko, jest naprawdę przemiła. Słuchajcie, tam jest naprawdę cudownie, przytulaski w ogóle mega. A przecież to są obcy ludzie, ale jest naprawdę mega pozytywnie. Polecam Wam serdecznie. Ja ten kurs dostałam, słuchajcie, w prezencie. Sama go sobie nie kupiłam, więc dostałam w prezencie i skorzystałam w końcu z niego. Szkolenie było tak jak wiecie już z Karoliną Zientek.
Fajnie ona je prowadzi, bo to takie szkolenie indywidualne, ale są też e, właśnie grupowe. I kiedyś bardzo chciałam się zapisać na grupowe, ale zawsze albo to nie miałam wolnego, albo coś tam, coś tam, a w końcu się udało być właśnie na takim indywidualnym, więc jeszcze lepiej, bo wiecie, ten em, jakby instruktor poświęca Wam sto procent czasu, tylko Wam, a nie na przykład na kilka osób. E, więc to jest lepsze. Co jeszcze? Co jeszcze Wam chcę powiedzieć, to słuchajcie, w cenie tego całego kursu e, miałam poczęstu-, poczęstunek, to tak, ale słuchajcie, jeszcze był taki mm, obiadek, e, więc to było w cenie. I słuchajcie, dostałam wielką torbę pewnych rzeczy z tej właśnie szkoły, ale jeszcze sama ich nie otwierałam. Wiem, że dostałam mnóstwo pędzli, bo je używałam właśnie na e, kursie, więc później jak wrócę albo z basenu, albo z kolacji, to zrobię Wam unboxing i pokażę, co dostałam właśnie z tej e, szkoły, z tego kursu. Idziemy na jedzonko. Nie pokazuję Wam Wita, bo chcę zostać incognito. A nie, i tak odbijesz się w szybie.
Nie!
<laughs> Nie, tak odrobinkę. Idziemy na jedzonko do restauracji, o której Wam mówiłam. O, teraz idealnie Cię nie widać. Musimy zobaczyć. No wiecie co, ogólnie to my dzisiaj wracamy, <laughs> więc jestem teraz w aucie. No, byliśmy w tej restauracji, jedliśmy kolację. Było jedzenie spoko. No i tyle w sumie. Tak jak wiecie, jak już mnie oglądacie, to wiecie, że my po prostu wolimy w nocy wracać. Nie będzie tych korków i będzie krótsza to trasa, trasa szybciej zejdzie. Więc tyle, słuchajcie, z opowieści dziwnych treści. A my jedziemy do domciu i tam się z Wami już zobaczę i pokażę Wam wszystkie rzeczy, które dostałam ze szkoły. Wracam już do Was na takie podsumowanie tego całego wyjazdu i powiem Wam szczerze, że nie jest to kolejny dzień, kiedy wróciliśmy już, tylko jeszcze troszeczkę, słuchajcie, później. Na następny dzień byłam mega, mega mocno zmęczona i wracaliśmy w nocy, więc mi się ten pomysł pierwszy raz, słuchajcie, trochę nie spodobał, bardzo byłam zmęczona, no ale ja nie kierowałam. Więc słuchajcie, wyglądało to tak, że Ja po prostu już niedaleko za Zgierzem zasypiałam i głowa, wyobraźcie sobie, tak o po prostu mi leciała ciągle i ja się ciągle budziłam, jak już mi ta głowa tak poleciała do przodu. Byłam tak zmęczona. Fifi siedziała koło mnie i ona myślała, że ja się z nią, słuchajcie, bawię czy coś i za każdym razem, jak ja tak walczyłam, żeby nie zasnąć, to ona mnie tak pac w ogóle łapką w głowę. Nie wiem, czy ją tu widać, ale siedzi właśnie tu obok. No więc słuchajcie, wróciliśmy w nocy. Ja nawet nie miałam siły zmazać make-upu, ja zawsze zmazuję make-up, a tym razem nie dałam rady. I powiem Wam, że ten make-up nawet utrzymał mi się do jakby <laughs> drugiego dnia. Oczywiście gdzieś tam się rozmazał i tak dalej, no bo poszłam w nim spać, ale był mega mocny. Ten makijaż, który mam na sobie, bo mam makijaż oczu mega mocny, to nie jest, słuchajcie, ten makijaż, to jest całkiem inny, tak się złożyło, że dzisiaj byłam na jednym make-upie, ale nieważne. Teraz słuchajcie, chciałam Wam pokazać um, torbę, którą dostałam właśnie z tej szkoły makijażu i jeszcze Wam pokażę, jak to wygląda tak z zewnątrz. E, studio makijażu, perfekcja, S M P, <laughs> Fifi, możesz za mną nie chodzić. I to, słuchajcie, szkoła jest em, pani Joanny Ferdynus-Gołuszko. Inaczej mówiąc, z, w internecie znana jest jak pod pseudonimem Maxineczka. I to jest jej szkoła, ale słuchajcie, inni właśnie też tam em, dają kursy. Słuchajcie, na koniec takiego kursu dostaje się certyfikat właśnie ukończenia takiego szkolenia z zakresu, w sumie to jest zaawansowanych <laughs> technik makijażu, ale wiem, że zazwyczaj Karolina Zientek właśnie prowadzi kursy basic, e, też takie grupowe, więc jakby ktoś był zainteresowany, to proszę bardzo. Ja może na razie jeszcze schowam swoje dane personalne, bo jak wiecie, jeszcze tak mm, oficjalnie ich nie zdradzam. Jak dobijecie milion na moim gamingu, to Wam zdradzę oficjalnie. I to jest tak, gąbeczka z Minty Shop. Tutaj mam gąbeczkę, słuchajcie, tą, którą ja używałam na makijażu, bo jak przychodzicie tam na makijaż, to macie niektóre akcesoria właśnie tam jakby w cenie i dostałam właśnie taką gąbeczkę. Jak widzicie, muszę ją jeszcze umyć, więc taką gąbeczkę dostałam. No i słuchajcie, tutaj jest jeszcze taki prezent, sto złotych rabatu do takiego sklepu na konkretny kod, więc nie będę tego pokazywać, słuchajcie, bo pewnie to się tylko dostaje, jak po prostu się idzie na kurs właśnie do tej szkoły S M P. Rabat na światła L E D, czyli takie lustro z lampeczkami, na przykład do właśnie toaletki swojej. Tutaj jest taki kod, ale ja wątpię, żebym z tego korzystała, słuchajcie, bo sama mam takie lampki, więc myślę, że nie skorzystam. Kolejne rzeczy, mega, mega ciekawe, słuchajcie, z nich korzystałam też na szkoleniu, to są pędzle. I tak, na razie sobie też je tak spakowałam, ale wyciągnę je. Nie wszystkie używałam oczywiście wtedy na tym kursie, tylko kilka.
Okej, więc y, te pędzle, powiem Wam, że są świetne, nie znałam tej marki. Nie dość, że ładnie wyglądają, bo kolorystyka jest przepiękna, są bardzo, bardzo milusie i mega fajnie się na nich e, pracuje. Więc naprawdę sporo pędzli, słuchajcie, mam nowych i na pewno będę je e, używać. Sama powiem Wam, że po ostatnich makijażach doszłam do wniosku, że za mało mam pędzli, e, więc e, fajnie, że je mam. Tutaj mam też taką e, małą kosmetyczkę, to akurat ona jest idealna na pędzle, więc sobie możliwe, że tam schowam, ale powiem Wam, że po tym kursie tak zachciało mi się zrobić <laughs> porządek w mojej toaletce i kiedyś Wam wspominałam, że mogłabym taki film o mojej toaletce nagrać. Wy też byliście bardzo ciekawi takiego filmu, więc myślę, że no za jakiś tam czas mogłabym zrobić taki mega porządek. No i słuchajcie, przenieść już wszystkie takie używane przeze mnie kosmetyki w miarę na bieżąco, to tutaj właśnie do toaletki, bo jak się okazało, kosmetyki źle swoje przechowuję. Więc jak ja mam toaletkę, no to sobie w końcu przeniosę to na toaletkę. Tutaj słuchajcie, materiałowa jakaś torba. Ja lubię ostatnio bardzo takie materiałowe torby, używam. Mega one są wygodne, powiem Wam, więc fajnie, przyda się na pewno. Więc to tutaj schowam. Dobra. Jeszcze coś mamy. The Professional, ok. Z Benefitu. Powiem Wam, że konkret. Takie małe, oczywiście taka próbeczka, ale wygląda to w ten sposób. Tutaj jest coś fajnego. Watermelon, antybakteryjny żel do rąk o zapachu arbuza. Wow! Dajcie mi ten arbuz. Jak to działa? Żel. Dobra. Poczekajcie, bo ja tu robię unboxing, ja jeszcze nie sprawdzałam tych rzeczy. No arbuz. Jejku, jak pięknie. O ja, to na pewno leci, słuchajcie, do, yy, do mojej torebki. Tak to wygląda, żel antybakteryjny. Rzecz na czasie, słuchajcie, <laughs> ostatnio. Dobra, coś tutaj większego, słuchajcie. Innisfree. Mm, serum nawilżające do twarzy. Fajnie, bo mi się moje już kończy. Muszę się wybrać do mojej pani kosmetolog, która dobiera właśnie mi kremy. Nie znam tej firmy, ale bardzo chętnie y, sprawdzę, wypróbuję. O, dobra, złapało. Tak to wygląda. Y, sprawdzę sobie, słuchajcie, zapach, bo tak może... Ups, może będzie takie drzewo herbaciane. Jejku, to pięknie pachnie. Słuchajcie, jak w jakimś spa. Ja się tym dzisiaj jest cała wysmaruję. Tylko szkoda mi też trochę dzisiejszego makijażu zmazywać, ale dobra, nieważne. Jak tu dużo rzeczy, słuchajcie, jeszcze. Tu są... A, Ja myślałam, słuchajcie, jak brałam tą torbę, że to są takie mini spineczki, bo w momencie, kiedy ja byłam malowana, to tutaj Karolina mi tak spięła fajnie włosy takimi spineczkami, które nie odgniatały się na włosach. To jest bardzo ważne. A tutaj mam, słuchajcie, cztery mm, rodzaje takich penset. Mają różne końcówki z Golden Rose. Pokażę Wam. Zwróćcie uwagę na, o, na ich końcówki. Są mega różne. No przyda się na pewno. A taka mała to jest mega super sprawa. Dobra, kolejna rzecz. Woda różana do twarzy. Ok, cel stosowania: oczyszczenia, odżywienie i wygładzenie skóry. To jest, słuchajcie, w służbie w skórze suchej i wrażliwej, bo w momencie, kiedy ja miałam robiony make-up, to mm, pani, która też była w tym momencie w tej szkole, właśnie pytała y, Karoliny, jaki ja mam rodzaj skóry. No a że Karolina już troszeczkę tutaj, wiecie, posiedziała ze mną i zobaczyła tę skórę, to powiedziała, że suchą. Więc y, wtedy pani dobrała mi kosmetyki i mam tutaj wodę różaną. No, daję różami, serio. <laughs> Dobra, więc będę używać na pewno. Kolejna rzecz, słuchajcie, to jest Face Mix mm, Primer z Revolution. Kilka razy muszę tutaj napompować, żeby to tu się zbliżyło. Dobra. Fajna konsystencja. No i ładnie pachnie. Pięknie to pachnie. Aż się posmarowałam na nosie, słuchajcie. Tak to wygląda. I lecimy, bo już końcóweczka rzeczy jest, słuchajcie, w tej torbie. I tak. Uuu, coś chyba fajnego. A, to jest Black Mascara. Z, to też jest chyba Benefit. Tak, Benefit. E, dobra. Taka mała maskara. Fajne są takie rzeczy malutkie. Do torebki e, idealne. Tak to wygląda. Dobra. I pokażę Wam w środku może e, szczoteczkę, gdybyście byli zainteresowani. Hej, szczoteczko. Dobra, mamy ostrość. Ostatnia rzecz. Koperta. Zaklejona. Co w tej kopercie jest? Uuu, twój rabat. Minus piętnaście procent na pędzle M-Brush, czyli pędzle Maxineczki i minus dziesięć procent na Minty Shop. I tutaj jest, słuchajcie, kod specjalny. I teraz tak, yy, kolejny yy, rabat, to jest inna już karteczka. W sumie mogę to wyciągnąć. Yy, kolejna karteczka to jest, słuchajcie, <clears throat> piętnaście procent zniżki na, dla kursantów nieprowadzących działalności gospodarczej, trzydzieści procent zniżki dla kursantów prowadzących działalność gospodarczą, ale związaną z makijażem, więc to mnie nie dotyczy.
I słuchajcie, to jest do sklepu Senna. trzydzieści procent rabatu na kurs online Maxi Brow Expert z Joanną Ferdynus-Głuszko. U, dobra, Maxineczka jest w ogóle tak bardzo znana z idealnych brwi, więc to jest taki kurs z nią. Ja na razie bym na pewno nie brała udziału w takim kursie, bo ja mam brwi zrobione permanentnym makijażem, więc jakby to nie dla mnie. dwadzieścia procent zniżki na zakupy na eveline kropka p l. <clears throat> I tutaj jest kolejna zniżka do Nyxa, słuchajcie. Ogólnie na te, na te zajęcia, na ten kurs przyszłam y, pomalowana. E, to dlatego, że chciałam pokazać siebie, jak się maluję i żeby po prostu Karolina mi powiedziała, jakie błędy robię. E, no i się dowiedziałam. Więc ogólnie wyszło, że robię wszystko źle. <laughs> Nie no, nie jest tak źle. E, no, ale chodzi bardziej o aplikację tych wszystkich kosmetyków. Chodzi o, o make-up twarzy, a tak nie oczu. No i słuchajcie, przyszłam w swoim make-upie, później się zmazałam i jedną stronę twarzy malowała mi ona, a drugą ja. Tak po niej jakby malowałam. I ja po prostu na tym kursie moim celem było nauczenie się pomalować samej siebie, tak dobrze, wiecie, tak na co dzień. No i tego się właśnie uczyłam. A no i wtedy tych kosmetyków zrobiłam zdjęcie i mam sobie w planie je kupić. Dzisiaj niestety już nie zdążę do galerii, ale myślę, że jakoś w tym tygodniu, bądź właśnie w internetowych tych drogeriach zakupię sobie te niektóre rzeczy. Ja na przykład stosuję fluid z Fenty Beauty, ale na przykład wiem, że mogłabym go zmienić na Healthy Mix z Bourjois, bo słuchajcie, tam odcień jest dla mnie lepszy, no i jest lżejszy ten fluid. Na przykład jeszcze chciałam sobie kredkę czarną do oczu na powiekę kupić i tak dalej, i tak dalej, więc na pewno może w jakimś filmie właśnie takim pokażę Wam unboxing tych rzeczy. Niestety w tym momencie, jak to nagrywam, nie zdążyłam pójść jeszcze do galerii i zrobić tych zakupów, bo tak to na pewno bym te rzeczy Wam pokazała w tym filmie. Zrobiliśmy właśnie ten unboxing z rzeczy z tej torby. Jestem bardzo zadowolona z tych rzeczy i z kursu też. Nawet się zastanawiam, czy kiedyś tam jeszcze na przykład nie pójdę, ale już może na y, grupowe, bo już chyba indywidualne to może nie muszę. No i co? Myślę, że to chyba wszystko w dzisiejszym odcineczku. Nie ma co dłużej gadać, bo wiem, że Wy nie lubicie takich bardzo długich gadanych filmów. A jeśli jeszcze byście byli ciekawi, jak wygląda mój make-up obecny z dzisiejszego dnia, to już Wam pokazuję. To nie ja malowałam siebie. Dzisiaj byłam na make-upie i oczy wyglądają w ten sposób i mam też doklejone rzęsy, więc tak to wygląda. Też dajcie znać, co myślicie o tym moim makijażu, który mam na sobie dzisiaj. Jeśli dzisiejszy film Wam się spodobał, to zostawiajcie łapy do góry, subujcie kanał, zaznaczcie dzwoneczek, aby być na bieżąco, a my się widzimy w kolejnym filmie w sobotę na tym kanale i zapraszam Was też na gaming, jeśli kogoś interesuje właśnie tematyka gier. Ja się z Wami żegnam, pa pa!